Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem Color Page. Zapraszam! Gigantyczną przyjemnością jest dla mnie powitać Was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym porozmawiamy o podstawach Color Page. Zanim jednak zaczniemy, przypomnę tylko, że oglądacie Jerry Slavic Media, ja mam na imię Jarek i na tym kanale prowadzę dla Was krótkie tutoriale w DaVinci Resolve. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, zasubskrybuj mój kanał już dziś, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz wróćmy już do tematu. Color Page, podobnie jak Fusion Page, jest to zakładka o niezwykle szerokim spektrum możliwości. Jest to również prawdopodobnie najlepsze dostępne na rynku narzędzie do korekcji kolorów oraz color gradingu. Przejdźmy zatem do DaVinci Resolve i zobaczmy, jak wygląda ono w praktyce. Zaczynamy!
Jesteśmy już w Color Page, moi drodzy. Ikonę tej zakładki znajdziecie obok pozostałych zakładek u dołu ekranu. Color Page jest sztandarową zakładką programu DaVinci Resolve i prawdopodobnie najlepszym dostępnym na rynku narzędziem do korekcji kolorów. To w tej właśnie aplikacji tworzą swoje dzieła najlepsi koloryści z całego świata, a na temat jej obsługi napisano wiele książek i powstało setki filmów instruktażowych. Zacznijmy zatem od wyglądu zakładki kolor. Jak widzicie, panel ten napakowany jest wręcz różnego rodzaju przyciskami, wskaźnikami, pokrętłami czy wykresami. Dla niektórych może być to nieco przerażające przy pierwszym kontakcie. Wrażenie to jednak zaciera się przy bliższym poznaniu. Tak samo jak w przypadku innych zakładek, na samej górze Color Page znajdziemy pasek, na którym możemy włączać i wyłączać sekcje takie jak Gallery. Jest to sekcja, w której zapisane zostaną uchwycone przez nas tak zwane stills, czyli pojedyncze kadry filmu służące na przykład do przenoszenia profilu koloru na inne klipy. Tuż obok widzimy L U Ts, z angielskiego Lookup Tables. Są to gotowe profile koloru, dzięki którym w jednej chwili zmienić możemy wygląd klipu źródłowego. Następnie znany nam już z poprzednich zakładek Media Pool. Jeżeli nie widziałeś odcinków, w których wyjaśniam ich podstawy, link do playlisty wyświetla się właśnie na górze ekranu. Na tym samym pasku, tylko z prawej strony ekranu, jest również sekcja Timeline, po włączeniu której pojawia się uproszczony widok na oś czasu projektu. Obok znajduje się sekcja Clips, która włącza widok wszystkich klipów na osi czasu. Sekcja Nodes to miejsce, w którym znajdują się nody korekcji koloru poszczególnych klipów. Przedostatnia sekcja to open F X, czyli biblioteka efektów open F X. Na samym końcu znajduje się lightbox. Jest to narzędzie służące do zarządzania klipami znajdującymi się na osi czasu projektu. W centralnej części ekranu znajduje się okno podglądu. Na dole ekranu znajdziemy wszystkie dostępne narzędzia do korekcji koloru i color gradingu, czyli z lewej strony tak zwane color wheels, czyli pokrętła służące do precyzyjnego dostrajania profilu koloru. Możemy tu również zmienić między innymi parametry takie jak temperaturę, kontrast czy saturację.
Środkowa partia dolnej części ekranu to kolejny zestaw narzędzi, które wybieramy z paska tuż nad nią. Znajdziemy tu krzywe, czyli Curves, Color Warper, dostępny dopiero w davinci Resolve siedemnaście, Qualifier, Window, czyli narzędzia do maskowania, Tracker, Magic Mask, czyli kolejne nowe narzędzie dostępne tylko w najnowszej wersji programu, Blur, dzięki któremu kontrolować możemy ostrość, a także Key, Sizing oraz trzy D. W dolnym lewym rogu znajdziemy tak zwane scopes, czyli wykresy przedstawiające profil koloru danego klipu. To bardzo ważne, żeby nauczyć się z nich korzystać, ponieważ w zależności od tego, na jakich monitorach pracujemy, kolory mogą się różnić. Dlatego taki wykres pokaże nam prawdziwą rozpiętość tonalną, nawet gdy pracujemy na gorszym sprzęcie. Dostępne rodzaje tych wykresów to Parade, Waveform, Vectorscope, Histogram oraz C I E Chromaticity. To z grubsza wszystko, jeżeli chodzi o wygląd color page. Ponieważ jest to odcinek o podstawach tej zakładki, nie będę oczywiście w stanie opisać Wam każdej jej funkcji. Pokażę Wam jednak kilka najczęściej używanych przeze mnie opcji. Za każdym razem, gdy zaczynacie kolorować jakikolwiek film, dobrze jest ustalić pewien schemat działania. Ja na przykład w pierwszej kolejności tworzę niezależne nody, które odpowiedzialne są za poszczególne parametry. Dla przykładu pierwszy node Balance. Dodajemy kolejny node, klikając prawy przycisk myszy i wybierając z listy Add Node, Add Serial. Alternatywnie wcisnąć możemy Alt S. Drugim nodem będzie kontrast, a kolejny to saturacja. Aby nadać nodom nazwę, klikamy prawy przycisk myszy i wybieramy Node Label. Nodów może oczywiście być więcej. My jednak skupimy się na początek na tych trzech. Zacznijmy od balansu. Zaznaczmy zatem utworzony przez nas node o nazwie Balance i zacznijmy jego dostrajanie. Jak spojrzycie na wykres zwany Parade, widać, że podzielony on jest na trzy części. Czerwona, zielona i niebieska. Dół tego wykresu pokazuje ciemne partie naszego obrazka. W środku są tony średnie, natomiast góra to najjaśniejsze partie klipu. Aby zbalansować nasz klip, musimy sprawić, by charakterystyczne dla tonów ciemnych, średnich i jasnych punkty wykresu znajdowały się na tej samej wysokości. Aby to zrobić, możemy użyć Primaries Wheels lub Bars. Ja użyję w tym celu Primaries Bars. Lift odpowiada za ciemne miejsca, Gamma to tony średnie, Gain to jasne punkty, natomiast Offset to całość obrazka. Na wykresie widzimy, że nasz klip leży raczej u góry wykresu, więc na początek ściągnę go trochę w dół przy pomocy tego poziomego kontrolera pod Offset. Jak widać, wszystkie trzy grzbiety wykresu są na tej samej wysokości, więc wyciągnę je tylko nieco do góry za pomocą pokrętła pod Gain.
Dół wykresu nie jest tak wyrównany jak góra i widać, że kolor niebieski sięga znacznie niżej niż dwa pozostałe. Aby to naprawić, użyję pionowych kontrolerów o odpowiednich kolorach. Zauważcie jednak, że gdy zmieniam jeden z kolorów, ma to również wpływ na pozostałe dwa, co widać na wykresie. Można to zmienić, zmniejszając Luma Mix do zera. Mogę teraz ustawiać każdy kolor indywidualnie. W razie potrzeby powtarzamy ten sam proces z tonami średnimi. W tym jednak przypadku są one całkiem nieźle zbalansowane. Przejdźmy teraz do następnego noda, czyli do kontrastu. Kontrast jest to rozpiętość między jasnymi a ciemnymi punktami naszego obrazka. Im większy kontrast, tym dalej od siebie na wykresie będą te punkty. Jest kilka metod kontrolowania kontrastu w Color Page. Ja użyję najprostszego, czyli zwyczajnie zwiększę nieco jego wartość w okienku kontrast. Około tysiąc sto zwykle wygląda dla mnie ok. Przejdźmy do kolejnego noda, czyli saturacji. Podobnie jak w przypadku kontrastu, skorzystam z najprostszej metody i zwiększę saturację w okienku S A T na samym dole ekranu. Wszystkie wykonane przeze mnie czynności mógłbym tak naprawdę wykonać w jednym nodzie, jednak zaletą metody, którą Wam pokazałem, jest możliwość wyłączania poszczególnych nodów. Aby to zrobić, zaznaczcie node, który chcecie wyłączyć i wciśnijcie kontrol D. Możecie również wyłączyć wszystkie nody naraz, wciskając Shift D. Zgłębienie wszystkich tajników Color Page z pewnością nie jest łatwe i wiąże się z setkami godzin treningu. Ja sam nie jestem profesjonalnym kolorystą i każdego dnia odkrywam nowe, ciekawe możliwości tej potężnej aplikacji. Chciałbym, abyście i wy dzięki moim filmom osiągali coraz to wyższy poziom. Wierzę, że nam się uda.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zdaję sobie sprawę, że informacje na temat Color Page, jakie Wam dzisiaj przekazałem, są zaledwie szczątkowe, ale zakładka ta jest zbyt rozbudowana, aby omówić wszystkie jej możliwości przy jednej okazji. Z tego miejsca zapewnić Was jednak muszę, że Color Page pojawi się na moim kanale jeszcze wiele razy. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, zostaw proszę like, sub, dzwonek, co pozwoli zwiększyć moje zasięgi na YouTubie. Na koniec chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i zapraszam Was na kolejny odcinek, który ukaże się na moim kanale już w przyszłą niedzielę. Do zobaczenia!